Dobra. Lecimy dalej. Kurde, dużo teraz chyba ich tutaj mam z tego, co widziałem przed chwilą. Raz, to była dwa, trzy, cztery. A gdzie ja jestem? Czajniczek 360 Elo, no siema. Dobra, gdzie ja teraz jestem? A, dobra, jestem tutaj. Sugerowany poziom 5. A ja mam? Ja mam poziom... Który ja mam? Skoro tam jest piąty, ja mam czwarty. No dobra. Tak, tam jest piąty, ja mam czwarty, to... Mogę w sumie. To kupię już. Może akurat w piąty mi się wbije. Nie. Dobra, ile to metrów? Są 200. No, to lecimy tam. Na szybciutko. Kurde, aż te dachy to trochę mi się przypominają z Assassin's Creed Unity. Jak to przejdę, to Unity będę nagrywał. Zeskocz mi stąd! No. Tutaj będzie jakaś misja, którą pamiętam, nawet sporo robiłem.
Czy to właśnie będzie ta misja, o której przed chwilą myślałem? Jak to będzie ta, co tu przed chwilą tutaj przychodziłem obok tego takiego, to nie wiem, czy to wieża była, jak tokolwiek można nazwać. Jeżeli to będzie z tym... Tak, to jest to, Boże!
So the hints you found in the Kenway house lead to the monument.
To jest to. Ja pierniczę, bo oni mają... Takie oni mają levele. 7. levele i ja mam na czwartym levelu niby coś tutaj zrobić? Przecież to ja będę musiał... No to... Jezu, ale tak się ja z tym trudziłem. To będę musiał na początku tam. I teraz tak. Poczekać aż... O ten. Albo im dubla zrobię, jak podejdą obok siebie. Teraz może być double. Teraz do góry. A nie aż tam, nie, nie aż tam, nie aż tam. Jezus Maria, nie aż tutaj. Niżej mi. Wystarczyło. No, tam ich jest sporo dosyć. Dobra, mam dwie strzałki. No to z tym zrobię tak, że strzałkę jedną walnę tego gościa. Ty, czemu on się nie ten?
Here at the monument to the Great Fire, in an effort to ensure so great a tragedy will never happen again. I would like to thank our esteemed guests, the Right Honourable Premier Disraeli, members of Parliament and others, for being here today.
Aha. No bo to dobra, już wszystko jasne.
Legislation will ensure that housing for the impoverished need not be a fire hazard. We have heard your concerns. There is no need for shouting. Please calm down. There's no need for all
Oni są na większym levelu i to już właśnie od razu wszystko jasne, już wiadomo, o co chodzi.
in what are little better than hovels. Near open flame,
Dobra. Teraz to się robi tak. I się ucieka. Oj, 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 oj. Nie no, no bez sensu. No bez sensu ta gra. Bez sensu. Po prostu no. Jaki to ma sens? Gościu, co mnie bo mnie niby trafia w powietrzu i ja spadam na sam dół. Już tak dobrze było.
In the Great Fire, in an effort to ensure so great a tragedy never happen again. I would like to thank our esteemed guests, the Right Honourable Premier Disraeli, members of Parliament and others, for being here today. Our proposed legislation would ensure that housing for the impoverished need not be
Stój, puść się. Głupia baba, no.
There's no need for all this disruption. Too many today live in what are little better than horrors, in crowded conditions near open flames and with few methods of fire control. Will you please stop shouting?
Nie to, nie ten przycisk. Jezu, czemu tego na przykład, jak ona już po tym leci, nie można tego odwołać, żeby jednak się puściła, no. Szybciej złaś.
Will ensure that these slums will be replaced with better, safer.
Umiejętności. Ulepszenia gangu, ale nie chcę gangu ulepszenia. Wytwarzanie. Dobra, znajduje się przecież na ziemi, no.
And less open flame.
O tu. Teraz może być wytwarzanie. Wyposażenie. Dobra, nie. Ulepszenia. Nie stać mnie. Nie może być. A, tutaj ulepszenie strzałek. No nie, nie stać mnie, no żeż kurczę pieczone.
What a racket! You sound like a bunch of children.
Mogę im dubla zrobić? Nie mogę.
You really want to keep living in fire traps? Well, we cannot continue this until you calm yourself.
Szybko, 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 szybko. Nie tam, no nie chciałem tam, nie chciałem tam, bo on mnie teraz trafi i ja spadnę, no. O, ty, pomogę im. Dobra, to ja gram w Outlasta dwójkę. Masz, ty masz Outlasta, faktycznie. Ale ja i tak uważam, Outlast 1 jest dla mnie lepszy. Chyba jest straszniejszy nawet. Ej, o stąd! Ty! Ty właśnie, a ja chyba stąd skok wiary właśnie mogę zrobić. Dobra, ucieczka teraz. Dobra, nie traficie mnie i tak. Jesteście za słabi. Mam Outlast 1 i 2. Mi się właśnie wydaje, że jedynka jest straszniejsza. Coś tak jak oglądałem na YouTubie u wszystkich, co nagrywali. Jezu, a z tą misją trzeba się ostro, ostro na tym natrudzić. Patrzcie, ona jak tak skacze, tak troszeczkę tam skręca.
Here at the monument to the Great Fire. In an effort to ensure so great a tragedy will never happen again.
Czemu nagle ten debil tutaj przybiegł? No ja tego nie rozumiem. <laughs> No i było zero. <laughs> Nie, no nie wierzę, gościu.
What a racket! You sound like a bunch of children. You are being very ungrateful. Do you really want to keep living in fire traps?
Uciekaj tak przed policją. Ej, właśnie, ty idziesz dzisiaj z nami na akcję? O 17 około o 17 na bloki. Mam petardy i wrzucamy do klatki i uciekamy. Więc jak chcesz, Seba, to ja będę ci pisał, jak będziemy wychodzić. Taka się na mnie patrzyła, to mówię już dobra <laughs> i ją wyzerowałem.
Right Honourable Premier Disraeli, members of Parliament and others for being here today. Our proposed legislation to ensure that housing for the impoverished will not be a fire hazard.
Patrz, a teraz, jak teraz chcę na górę, to tutaj mnie niżej wzięło. Ja idę, no to spoko. To jak coś, to Seba będę ci pisał.
This looks familiar.
600 metrów. Dobra, jakiegoś konia biorę, bo to...
A, na akcję. No to musisz tutaj ten... przyjechać. Wtedy akcję możemy zrobić. Ojej, oj, a go zrzuciłem. On nie powinien tego przeżyć. To najmniej powinien się połamać troszeczkę. <clears throat> Kurde, ale dzisiaj będzie uciekanko. Z tego co pamiętam, to teraz tam będę musiał... Co tam będę musiał? Będzie jakaś zagadka i będę musiał chyba tam czymś kręcić czy coś. No, to tam tylko, nie? <laughs> No to musisz już zacząć iść. Dosłownie, no. Nie zdążysz. Nie no, jakbyś biegł cały czas sprintem. W sumie i tak byś nie dobiegł. Na 17. Jezu, ja chyba... Ty, no i to tutaj. Ty masz tego Assassin's na płycie. No, nie, kupiłem sobie przez PlayStation Store'a. Nie mam na płycie. No i teraz jakąś zagadkę muszę rozwiązać tutaj. Dobra, teraz myślimy. Okej, czyli to tutaj. Dobra, jedno jest. Teraz to jest tutaj, jest dobrze. Teraz to muszę poprzekręcać. Tutaj jest dobrze. Teraz to muszę poprzekręcać. Ty, to tutaj nie ma takiego symbolu. Ty, o co w tej zagadce chodzi? Czekaj. To chyba trzeba te same... Tutaj trzeba... <laughs> I tak byś nie dowie. Ale tutaj chyba trzeba te same symbole ustawić w jednej linii. A, dobra, czaję. Już wiem może jak to trzeba zrobić. O tak! I to trzeba jednak zmienić to tutaj. Wciąż nie. Czekaj, tutaj jest dobrze. Dobra, skoro tutaj jest tak, tak, to może to muszę jak o tak mieć. Tutaj jest to 6, 9. No to 6, 9. Tutaj.
Tutaj o tak o. A tutaj o tak o. Łatwo! Tak to się robi. Ty, jednak używam trochę swojego IQ. Nie, tylko nie to. Ja wiem, co się teraz tu będzie działo. Nienawidzę. Ja, dobra, nie spoileruję, ale ja nienawidzę tego. Bo ja wiem, najgorsze jest to, że ja wiem, co się stanie.
It's in the very top.
Jezu! Ale to jest teraz wkurzające tutaj. To coś się teraz będzie działo. Jedno to. Tutaj jest potrzebne dwa, wszędzie dwa. Nie stać mnie na nic. Jezus Maria, nienawidzę.
The key to the vault and the shroud.
I patrzcie teraz to, co się dzieje.
Good day, Miss Frye. I'll take that.
You want the shroud to cement your own power. But what if you cannot control it?
And why do you want the shroud? Merely to keep the Templars from having it? How like an assassin. To hold the power of eternal life, and yet be too afraid.
Jezu, jak ja jej nienawidzę. Dobrze, że ona chyba ją zabija, ale to nie teraz. No dobra, szmacirko. Jesteś słabą babą. Ło, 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 żartowałem. No i co? Ło, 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 ło. Babo. Ty, ona dobra jest. No i... Nie no, nie, trochę szans, nie wiem, czy mam szansę z nią aktualnie na czwartym levelu. Boże.
No co za głupia szmura. Ty, ktoś teraz do mnie dzwoni. Czekajcie. Ja ZW na chwilę.